Małgorzata Lichecka, dzień dobry. Gościem dnia jest Krzysztof Kobyliński, pomysłodawca i dyrektor artystyczny festiwalu PalmJazz. Dzień dobry, Krzysztofie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Przed nami 16. edycja festiwalu i powiem tak, jestem zachwycona bogactwem programu festiwalowego. Jest naprawdę w czym wybierać. Chodzi zarówno o artystów, jak i miejsca, ale zanim o tym porozmawiamy, chciałam Cię zapytać, jak ten festiwal się, ta edycja, jak się rodziła i na co postawiłeś w tej edycji? Czy masz jakieś takie hasło promocyjne albo takie hasło ulubione, które powie nam chociaż troszkę, czym będzie teraz ten festiwal, jego 16. edycja?
Jak robiłem pierwszy festiwal i zastanawiałem się właśnie nad formułą, czyli to, o co pytasz, to formuła była taka. Robimy to dla ludzi dobrze wykształconych, o potrzebach estetycznych wyższych niż przeciętne.
Czyli możemy powiedzieć, że to jest elitarny festiwal?
Bez przesady. Dobrze wykształcone to jest 80% społeczeństwa, przynajmniej tak teoretycznie jest.
Rozumiem, czyli to jest dla, powiedzmy, koneserów muzyki, tak?
Takich, którzy lubią muzykę i nie wystarczają im takie jakieś takie zupełnie podstawowe przejawy muzyki typu gra, nie gra. Tak, tak.
No, z doboru nazwisk, które znajdują się w programie, no to jest światowa czołówka. Poczynając od pierwszego koncertu, kończąc na Kronos Quartet w dniu zakończenia praktycznie festiwalu. Ale przeglądając ten program uznałam, to jest takie moje subiektywne zdanie, że wróciłeś do korzeni, czyli do tego takiego, używając kolokwialnego określenia, napakowanego programu, bardzo intensywnego, bardzo intensywnych dni koncertowych, bo te edycje poprzednie, kilka przynajmniej tych edycji, było w takiej nieco innej formule, nie tak zagęszczonej.
No wiesz, wszystko zależy od budżetu, którym dysponujesz.
Czyli pieniądz rządzi światem.
No, może nie zawsze, ale ma istotny wpływ na to, co możesz robić, proszę ciebie. Przekładając to na tematy, powiedzmy, które są teraz na świecie ważne. Nie masz pieniędzy, kupujesz proce. Masz pieniądze, kupujesz F-35. No,
Gdy kupujesz F-35 w takiej formule, tak?
No może aż tak to nie, ale no tak, to jest ściśle związane.
Czyli dostałeś więcej pieniędzy na organizację festiwalu, bo z tego co pamiętam, to poprzednie edycje też robiłeś z własnej kieszeni, tak?
Tak, dwie ostatnie, albo trzy ostatnie, już nie pamiętam, edycje były robione kieszeniowo.
Dobrze, to kto jest teraz mecenasem tego festiwalu?
No teraz mecenasem jest Urząd Marszałkowski, mecenasem jest miasto Gliwice, mecenasem jest miasto Tarnowskie Góry.
Z tego co mówisz, to wynika, że będzie to festiwal wielu przestrzeni, że tak naprawdę też trochę przeniesiemy się, zostawimy trochę te Gliwice i będziemy muzycznie też podróżować po regionie, ale nie do Katowic <laughs> zajrzymy, nie do stolicy regionu.
No
Czy to też jest jakieś świadome?
urzędowi, tak, to świadome, poza moją świadomością akurat, dostałem delikatną sugestię, że ponieważ w Katowicach i tak jest pełno rzeczy, to może tam lepiej nie umieszczać żadnych koncertów festiwalu, a pójść w inne miejsca.
Rozumiem, czyli mamy na tej trasie koncertowej Gliwice, które są jakby takim festiwalowym matecznikiem. Mamy Tarnowskie Góry, mamy Bytom i o ile dobrze pamiętam, mamy Racibórz. Dobrze mówię też z tym, wszystko jest jak z książki.
Wszystko jak z książki, tak.
A powiedz 21 koncertów w ogóle. To jest bardzo, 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 tak jak mówię, bogaty i wysycony ten program.
No tego to ja nie wiem, ale jak wiesz...
A ja sobie policzyłam, że to jest 21 koncertów, w tym jeden znaczący, podwójny. Mówię tu o Kronosie, bo bardzo lubię tę grupę, bardzo, bardzo cenię ją i bardzo lubię, ale o tym Kronosie jeszcze sobie porozmawiamy. Powiedz mi, gdzie nas koncertowo zaprowadzi tegoroczna edycja Palm Jazzu? Czego posłuchamy, kogo posłuchamy, jaka to będzie muzyka, czy to będzie jakaś podróż tylko i wyłącznie w jazzie, czy też meandrujemy, czy to będą...
No
No właśnie, co usłyszymy?
oczywiście, że trochę meandrów jest, to znaczy my będziemy mieli i elementy etniczne, czyli Ewa Quartet, chór, kwartet z Bułgarii, chór żeński czteroosobowy z Bułgarii, kwartet wokalny. Będziemy mieli koncert w pełni klasyczny koncert orkiestry AUKSO. No, zdecydowaną większość Gdyby dzielić muzykę na stylistykę, no, zabiera jazz i tak jak większość miejsc koncertowych jest w Gliwicach.
A powiedz, masz jakichś faworytów swoich?
Tak.
Szczególnie zachęciłbyś do posłuchania jakich koncertów? Kto by to był? Z tej listy długiej bardzo <laughs> nazwisk.
No ja myślę, że mogą być fantastyczne, to jest specjalistyczne są zajęcia, ale warsztaty jazzowe z dwójką fenomenalnych moich muzyków z Cocoa Pearls, czyli Rodrywką Szabi i Dimą Gorelikiem. W tych samych dwóch dniach, 18-19 listopada wieczorem, oni będą również grali na dżemie wraz z Eddie Sanchezem i z Arkiem Skolikiem. Bardzo silny skład będzie na tych dżemach i na tych warsztatach. Mówię o tym dlatego, że zwraca się uwagę na ogół na wykonawców bardzo znanych, których jest tam naprawdę dużo w tegorocznym festiwalu, jeśli chodzi o polskich wykonawców, no to jest Ewa Bem, jest Ania Jopek, jest Monika Bożym, jest Kaja. No miał być Staszek Sojka, niestety. Niestety go nie ma już z nami. Oprócz tego takie najsilniejsze punkty, ponieważ o AUX już mówiliśmy, to przechodząc do wykonawców zagranicznych, tak myślę, że Kronos Quartet jest główną gwiazdą festiwalu, ale jest Danilo Perez z Johnem Patituccim. Danilo Pereza nigdy u nas nie było, a to jest wraz z Johnem trzon zespołu Wayne'a Shortera, no takiej wielkiej ikony jazzu, zaraz po Davisie on jakby przejął to miejsce Milesa Davisa. No i mamy z młodej generacji takich muzyków jak Immanuel Wilkins, znakomity muzyk ze sceny nowojorskiej. Na scenie nowojorskiej również w brooklyńskiej jest zespół Emiliano Dauri z Włoch, cała reszta jest z Brooklynu. Jest James Brandon Lewis. No, mamy również człowieka, który wymyślił absolutnie nowy styl uprawiania muzyki. Mówię o Nilsie Peterze Molverze, który jest absolutnie świetnym człowiekiem i mistrzem wyobraźni, tak bym powiedział. No, Z młodych zespołów mamy Gabrysię Blachę, chyba z 10 osób tam będzie razem z nią.
Taki lokalny akcent, nie?
No tak, to jest bardzo ważne. Tak samo Marcin Pater, który też jest ze Śląska i gra znakomicie. Z tego młodszo-średniego pokolenia jest jeszcze Michał Barański, ze starszych muzyków jest Marcin Krzyżanowski z Leszkiem Żądło. No, pewnie o kimś zapomniałem, bo tych nazwisk jest tam bardzo, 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 bardzo dużo.
Lista jest naprawdę tak bardzo, bardzo bogata. Ja czekam na Kronos, no bo jestem fanką. Czekam też na AUKSO, również jako fanka, oraz czekam na Ewę Bem. I to jest właśnie dla mnie, wydaje mi się, że to będzie taki szczególny, szczególny koncert, bo Ewa Bem jest ikoną takiej wokalistyki jazzowej. Jest to kobieta, która ustanowiła pewien standard, pewną taką ikoniczną wartość muzyczną. Jej koncert w Gliwicach, wydaje mi się, też będzie bardzo ważnym akcentem festiwalowym. Podzielasz moje zdanie, czy masz...
No myśmy go zrobili w teatrze, ponieważ Ewa Bem jest Ewą Bem. Ona ma bardzo unikalny głos, piękną frazę, świetny timing. No, naprawdę, naprawdę jest osobą, którą na pewno warto posłuchać i przeżyć to, co ona śpiewa. Ja miałem szczęście występować na tym samym koncercie parę lat temu, gdzie Ewa grała, pani Ewa grała z Big Bandem. Jej koncert był znakomity. U nas będzie z pianistą, tylko będą w dwójkę, ale mi się wydaje, że koncert powinien być znakomity.
Start festiwalu 29 października i potem będzie trzęsienie ziemi, a potem już napięcie <laughs> rośnie, jak to mówią, muzyczne napięcie. Końcówka festiwalu to, tak jak już mówiliśmy tutaj chyba parokrotnie, jest to koncert Kronosu, ale też jest ciekawostka pewna z tym Kronosem, bo będą dwa koncerty i te dwa koncerty, one się różnią, tak? Czy to jest jakieś dwa różne programy?
To są dwa różne programy. Myśmy poprosili o to, żeby oni zagrali dwa różne programy i oni się zgodzili na to, także jesteśmy zadowoleni. Nie znamy jeszcze detali, bo my się nie upieraliśmy, żeby grali to czy tamto, tylko zagrają to, co uważają, przy założeniu, że to będą różne programy. No, zgubiliśmy jeszcze jednego bardzo ważnego wykonawcę, Bill Frisell. Znakomicie bilety się sprzedają. Zresztą ja myślę, że one nie dotrwają do początku festiwalu, mimo że koncert Billa jest 17 listopada dopiero.
To jest dobra informacja. Zapraszamy na festiwal PalmJazz na 16. edycję. Moim i Państwa gościem był Krzysztof Kobyliński, pomysłodawca i dyrektor artystyczny tego festiwalu. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję Państwu.